Sługa Boży Dionizy Kartuz miał liczne wizje dusz czyśćcowych. Pewnego dnia powiedział jednemu z braci, że dusze czyśćcowe ukazywały mu się setki razy. Chciał przywołać sumienia wiernych, że być może wśród tych, którzy wciąż cierpią w czyśćcu, są rodzice, krewni, przyjaciele, dobroczyńcy, a także wiele innych niezliczonych dusz, o których nikt już nie pamięta, ponieważ uważa się, że są w niebie dawno temu i otrzymują tylko ogólne błagania Kościoła. Starał się zwrócić uwagę na potrzebę ofiarowania błagań na rzecz tych dusz, które są opuszczone, zapomniane przez ludzi i które potrzebują pomocy. A przede wszystkim chciał skupić się na tych, którzy zmarli nagle i byli nieprzygotowani na sąd Boży. Za te dusze Denis ofiarował mszę świętą, ale także wszystkie zasługi Chrystusa, Matki Bożej, aniołów, świętych i dobre uczynki. Bóg objawił mu, że nie powinien zapominać, że w czyśćcu sprawiedliwość Boża domaga się zadośćuczynienia do ostatniego centa i że w czyśćcu było wiele dusz, które cierpiały rozdzierające bóle przez lata, ponieważ ich krewni uważali, że są już w niebie od jakiegoś czasu. W dwóch innych dziełach Denis opisał bóle czyśćcowe, podążając za objawieniami świętej Brygidy, a także myślą świętego Tomasza z Akwinu, świętego Bonawentury i Aleksandra z Hales. Denis opowiada, że pewien zmarły, wskrzeszony za przyczyną świętego Hieronima, powiedział świętemu Cyrylowi Jerozolimskiemu, iż wielkie cierpienia ziemskie są wytchnieniem i rozkoszą w porównaniu z najmniejszą męką czyśćcową. I dodał, że gdyby jakiś człowiek zakosztował tej męki, wolałby raczej znosić wszystkie katusze, jakie doznawali i będą jeszcze doznawać na ziemi ludzie aż do końca świata, niż cierpieć choć jeden dzień najmniejszą mękę czyśćcową. Oto co pisze o czyśćcu święty Alfons Maria Liguori, doktor Kościoła i założyciel Zgromadzenia Redemptorystów. Lecz tu sobie pozwolę odstąpić od tematu na korzyść tych świętych dusz. Jeśli chcemy, by nas wspomagały swoimi modlitwami, dobrze będzie, gdy i my będziemy się starali wspierać je naszymi modlitwami i uczynkami. Powiedziałem, dobrze będzie, lecz należałoby powiedzieć także, że to jest jednym z obowiązków chrześcijańskich, ponieważ miłość domaga się, byśmy ratowali bliźniego, kiedy potrzebuje koniecznie naszej pomocy, a my możemy mu jej udzielić bez wielkiej trudności. Otóż jasnym jest, że i dusze czyśćcowe zaliczają się do naszych bliźnich. Chociaż bowiem nie ma ich już na tym świecie, to przecież należą do społeczności świętych.
Dusze pobożnych zmarłych, pisze święty Augustyn, nie odłączają się od Kościoła. A jeszcze wyraźniej, i to odnośnie do naszego tematu zaznacza święty Tomasz, że miłość, jaką winniśmy zmarłym w łasce Bożej, jest rozszerzeniem tej samej miłości należnej bliźnim żyjącym. I dlatego powinniśmy wedle możliwości naszej wspierać święte dusze jako naszych bliźnich. A ponieważ znajdują się w największej potrzebie niż inni bliźni, tym większy mamy z tego względu obowiązek wspomagać je. W jakiej potrzebie znajdują się ci święci więźniowie? Pewnym jest, że męki ich są niezmierne. Ogień, który je dręczy, mówi święty Augustyn, bardziej się daje we znaki niż jakakolwiek udręka, jakiej by mógł doznać człowiek w tym życiu. Tego samego zdania jest i święty Tomasz. Dodaje on, że ogień czyśćcowy jest ten sam, co w piekle. Taka jest kaźń zmysłów, ale wiele większą kaźnią jest pozbawienie oglądania Boga, jaką Pan doświadcza swe święte oblubienice. Nie tylko bowiem miłość przyrodzona, ale i nadprzyrodzona, jaką pałają ku Bogu, przeje z ogromną gwałtownością do połączenia się z ich najwyższym dobrem. Widząc zaś, że winy ich powstrzymują je od tego, doznają tak dotkliwej katuszy, że gdyby mogły umrzeć, skonałyby w każdej chwili. Jak twierdzi święty Jan Chryzostom, to pozbawienie oglądania Boga niezmiernie więcej je dręczy niż kaźń zmysłów. Stąd te święte oblubienice wolałyby ponosić wszelkie inne cierpienia, niż na chwilę być pozbawionymi upragnionego zjednoczenia z Bogiem. Dlatego doktor Anielski mówi, że męki czyśćcowe przewyższają wszelkie cierpienia ziemskie. Święty Cyryl pisze, że męki czyśćcowe pod względem dotkliwości są te same co w piekle, tylko tym się różnią, że nie są wieczne. Zatem męki tych dusz są bardzo wielkie. Z drugiej strony same nie mogą sobie pomóc, jak bowiem mówi Hiob, znajdują się w łańcuchach i związane są sznurami ubóstwa. Już wprawdzie te święte królowe przeznaczone są do królestwa, lecz nie mogą go objąć, dopóki nie nadejdzie kres ich oczyszczenia. I tak nie mogą sobie dopomóc i uwolnić się z tych więzów, które mają je krępować, dopóki nie spłacą się zupełnie boskiej sprawiedliwości. Tak właśnie powiedział z czyśćca jeden cysters do zakrystiana swego klasztoru. Wspomagajcie mnie, proszę, modlitwami, bo sam nie mogę nic dla siebie otrzymać. Zgadza się to z tym, co pisze święty Bonaventura. Te dusze są tak biedne, że nie mają czym się wypłacić.
Ponieważ zaś pewnym jest, i to nawet według nauki wiary, że możemy przynieść ulgę tym świętym duszom naszymi modlitwami, a zwłaszcza pochwalonymi i używanymi przez Kościół, nie wiem, jak może być bez winy ten, który nie dba, by im dopomóc, przynajmniej swymi modlitwami. Jeśli nas więc nie skłania obowiązek, to niech nas pobudzi radość, jakiej doznaje Pan Jezus, gdy widzi, że staramy się wybawić Jego umiłowane oblubienice i doprowadzić je do nieba. Niech zaś zachęci wreszcie zaskarbienie sobie wielkich zasług przez ten wielki akt miłości względem tych świętych dusz. One zaś są niezmiernie wdzięczne i dobrze wiedzą, jakie im wielkie dobrodziejstwo wyświadczyliśmy, przynosząc im ulgę w cierpieniu i wyjednując im naszymi modlitwami przyspieszenie wejścia do chwały. Kiedy więc się do niej dostaną, nie przestaną się za nas modlić. A ponieważ Pan przyrzeka swe miłosierdzie okazującym miłosierdzie bliźnim, błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Słusznie może się spodziewać swego zbawienia, kto się stara przyjść z pomocą tym świętym duszom tak doświadczonym, a tak drogim Bogu. Powinniśmy się spodziewać, że jeśli ktoś z nas swymi modlitwami wybawi jakąś duszę z czyśćca i wprowadzi do nieba, ta dusza powie Bogu: Panie, nie pozwól, by miał zginąć ten, który mnie wybawił z męki. A jak Saul darował życie Jonatanowi dla próśb ludu, tak nie odmówi Bóg zbawienia temu wiernemu dla modlitw owej duszy, swej oblubienicy. Ponadto święty Augustyn mówi, że ci, którzy więcej nieśli pomocy za życia duszom czyśćcowym, kiedy po śmierci sami się znajdą w czyśćcu, za łaską Bożą więcej doznają pomocy od innych. Zwracam uwagę, że jeśli chodzi o praktykę, wielką przysługą dla dusz czyśćcowych jest wysłuchanie mszy świętej za nie i polecenie ich podczas niej Bogu przez zasługi męki Pana Jezusa w następujący sposób. Ojcze Przedwieczny, oddaję Ci tę ofiarę z ciała i krwi Jezusa Chrystusa w połączeniu z wszystkimi cierpieniami, jakich doznał za życia i przy śmierci. I przez zasługi Jego męki polecam Ci dusze czyśćcowe. To niezwykłe, jak Bóg pozwala nam współuczestniczyć w dziele zbawienia nie tylko dla siebie, ale i dla innych. Nasza modlitwa ma moc skrócenia cierpień dusz czyśćcowych, przyspieszenia ich przejścia do nieba, a co za tym idzie, powiększenia grona tych, którzy w wieczności będą modlić się za nas.
To nieskończony łańcuch miłości, który łączy niebo, ziemię i czyściec. Nasze czyny na ziemi mają wpływ na rzeczywistość duchową, a nasze akty miłosierdzia wobec dusz czyśćcowych są wyrazem najczystszej miłości bliźniego. To nie tylko nasz obowiązek jako chrześcijan, ale też wielki przywilej. Każda modlitwa, każdy akt pokuty, każda msza święta ofiarowana za duszę w czyśćcu to nie tylko pomoc dla nich, ale również duchowe bogactwo, które gromadzimy dla siebie. Święty Alfons Maria Liguori podkreśla, że dusze czyśćcowe raz już uwolnione nie przestaną modlić się za tych, którzy im pomagali. Ich wdzięczność jest wielka, a modlitwy skuteczne. To wzajemne wsparcie, które przekracza granice życia i śmierci. Łączy nas z nimi w świętej wspólnocie Kościoła. To, co czynimy dla nich dziś, wróci do nas w chwili, gdy sami będziemy tego najbardziej potrzebować. Każda dusza ma swoją historię. Wśród tych, którzy cierpią w czyśćcu, mogą być nasi bliscy, rodzice, dziadkowie, przyjaciele, dobroczyńcy. Może ktoś, kogo znaliśmy, a może ktoś, o kim nikt już nie pamięta. A każda dusza jest cenna w oczach Boga. Nie ma duszy zapomnianej przez Niego. Nasze modlitwy mogą być dla tych dusz jedyną pomocą, jaką otrzymują. Nawet jeśli wydaje się, że są już w niebie, modlitwa nigdy nie idzie na marne. Jeśli dusza, za którą się modlimy, już osiągnęła zbawienie, Bóg skieruje te łaski do innych potrzebujących. Każda modlitwa ma sens. Każdy akt miłosierdzia jest krokiem ku większej jedności z Bogiem i Jego dziełem zbawienia. Czyściec, choć jest miejscem cierpienia, jest także miejscem nadziei. To droga do nieba, a my możemy stać się współtowarzyszami tej drogi dla dusz, które tego potrzebują. Możemy ofiarować światło w ciemności, ulgę w bólu, nadzieję w cierpieniu. To piękna misja, która łączy nas z całym Kościołem, tym pielgrzymującym na ziemi i tym oczyszczającym się w czyśćcu. Nie ma większej radości niż świadomość, że nasze modlitwy przyczyniły się do zbawienia duszy. To radość, która nie kończy się tu na ziemi, ale trwa w wieczności. Dusze, które dzięki nam dostąpiły chwały nieba, staną się naszymi orędownikami przed Bogiem. Ich modlitwy będą dla nas tarczą w chwilach trudności, a ich wdzięczność błogosławieństwem na drodze naszego życia.
W tej duchowej rzeczywistości kryje się wielka nadzieja i radość. Bóg nie zostawia nas samych, ani tych, którzy odeszli. Jego miłość przekracza wszelkie granice, a nasze modlitwy są mostem łączącym nas z Jego miłosierdziem. Każdy dzień jest okazją, by nieść pomoc duszom czyśćcowym i budować duchowy skarb, który przyniesie owoce na całą wieczność. Niech więc nasze serca wypełni pokój i radość z tej niezwykłej możliwości współpracy z Bogiem w Jego dziele zbawienia. Niech modlitwa za dusze czyśćcowe stanie się codziennym wyrazem naszej miłości i wiary, bo każda dusza, którą wspomożemy, to krok bliżej do nieba, nie tylko dla niej, ale i dla nas. Dlatego pomódlmy się teraz wspólnie za te biedne dusze w czyśćcu cierpiące, modlitwą świętej Gertrudy. Boże miłosierny, z tronu chwały Twojej wejrzyj na biedne dusze w czyśćcu cierpiące. Wejrzyj na ich męczarnie, na łzy, które przed Tobą wylewają. Usłysz ich błagania i jęki. Zmiłuj się nad nimi. Odpuść im grzechy za wszystkie przestępstwa, których się dopuściły, za niedbalstwa w służbie Twojej świętej popełnione. Ofiaruję Ci najświętsze życie, wszystkie zasługi Jezusa Chrystusa, wszystkie pokuty, posty, czuwania, modlitwy, prace, boleści, krew i rany, mękę i śmierć niewinną, którą w najgorętszej miłości cierpiał za nas najmilszy Twój Syn. Proszę, abyś tym ubłagany raczył przyjąć te ukochane dusze do rajskiej szczęśliwości, aby Cię wielbiły na wieki. Amen. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci najdroższą krew boskiego Syna Twego, Pana naszego Jezusa Chrystusa, w połączeniu ze wszystkimi mszami świętymi dzisiaj na całym świecie odprawianymi, za dusze w czyśćcu cierpiące, za umierających, za grzeszników na świecie, za grzeszników w Kościele powszechnym, za grzeszników w mojej rodzinie, a także w moim domu. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Z Panem Bogiem.